Jak przekonujesz w tej chwili swoich klientów do tego, żeby pracowali z tobą, a naprawdę masz klientów z najwyższej półki? Jak oni mogą wierzyć komuś, kto kiedyś stał się bankrutem, mnóstwo pieniędzy stracił, no ale jak ktoś może uczyć, kiedy sam to zrobiłeś? Czy ty jesteś wiarygodny? Jak po prostu przekonujesz tych ludzi?
No ale to ja zadam inne pytanie. Czy ktoś jest wiarygodny, który tego nigdy nie przeżył? Czy ja jestem może bardziej wiarygodny, który to przeżyłem i wyszedłem z tego? To znaczy ja wiem, jak to jest i jakich błędów trzeba unikać, czego unikać w ogóle, żeby nie upaść? Czy też będziesz rozmawiać z człowiekiem, który zawsze był w takiej, wiesz, letniej wodzie, strefie komfortu, nic się tak wielkiego nie wydarzyło.
Mhm.
Wprawdzie zbudował jakiś tam swój być może majątek, firmę i tak dalej, ale on nie wie o wielu rzeczach. Może miał szczęście, może trafił na dobrych ludzi. Ja dla wielu moich klientów jestem bardzo wiarygodny, bo ja po pierwsze z tego wyszedłem, po drugie nauczyłem się wyciągać z tego wnioski. I ja tymi wnioskami się dzisiaj dzielę, co tak naprawdę należy robić. Nie tylko, żeby ułożyć swoją sytuację finansową, ale żeby w ogóle odnaleźć równowagę w życiu.